Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro dużo śniegu spadnie w Pomorskiem. Na zachodzie i na północy najniższa temperatura do minus 2 stopni, najcieplej jutro w Bieszczadach do 3 stopni. Zaczynamy Teleexpress w piątek 10 grudnia. Zapraszam. Wykorzystywanie przez białoruski reżim migrantów w ataku hybrydowym na Polskę i agresywna polityka Rosji wobec Ukrainy. Polska i jej sojusznicy zwierają szyki w związku z rosnącym napięciem w naszej części Europy. Prezydent Andrzej Duda i inni przywódcy bukaresztańskiej dziewiątki rozmawiali z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Nowych zakażeń koronawirusem o kilka procent mniej niż w ubiegłym tygodniu, ale wciąż jest dużo ofiar śmiertelnych. Efekty czwartej fali widać na szpitalnych oddziałach zakaźnych, gdzie przybywa pacjentów z COVID-19. Polska będzie się domagać zamknięcia gazociągu Nord Stream 2 to oraz sprzeciw wobec planów federalizacji Europy, usłyszała w Warszawie nowa niemiecka minister spraw zagranicznych Annalena Baerbock. Spotkała się z prezydentem Andrzejem Dudą oraz ministrem spraw zagranicznych Zbigniewem Rauem. W Europie coraz więcej śniegu i coraz zimniej, a nawet bardzo zimno w Szwecji. Tak niskich temperatur w grudniu nie było od niemal 40 lat. W niektórych miejscowościach na północy kraju odnotowano minus 40 stopni Celsjusza. Od niedzieli 12 grudnia zmiany w rozkładzie jazdy pociągów. Będzie ich więcej, podróże będą krótsze, a komfort jazdy większy. Tak zapowiada PKP Intercity. Święta za pasem, a jak święta to opowieść wigilijna. Za chwilę o tym, gdzie i kiedy będzie można się w nią wsłuchać. To jedna z najpopularniejszych świątecznych historii. Opowieść wigilijna Dickensa zagościła na afiszu Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Nie jest jednak wystawiana na deskach placówki, lecz w banku. Ambona to wieżyczka służąca do czatowania, zazwyczaj myśliwym. Jakież było więc zdumienie jednego z łowczych, gdy ujrzał, że jest zajęta przez rysia. Do nieoczekiwanej zmiany miejsc doszło niedaleko Ińska w Zachodniopomorskiem. Teraz mniej wesoło będzie. W PKO BP Ekstraklasie jest wyraźnym liderem, ale tylko pod względem liczby porażek. Fatalnie poszło jej też w Lidze Europy. W ostatnim meczu fazy grupowej Legia przegrała w Warszawie ze Spartakiem Moskwa i pożegnała się z rozgrywkami międzynarodowymi. W Teleexpressie pora na część muzyczną, a w niej dwaj jazzmeni współtworzący zespół, którego płyta właśnie ukazała się w ramach słynnej serii zapoczątkowanej przez Polskie Nagrania w roku 1965. Ukazywały się w niej dwa albumy, m.in. Krzysztofa Komedy, Michała Urbaniaka czy Tomasza Stańki. Szczegóły w rozmowie z Markiem Sierockim. Cześć, Marku! Błąkały się po wsi niedaleko Pleszewa. Gdy udało się je złapać, okazało się, że nie są zarejestrowane i nie można odnaleźć ich właściciela. Świnkom wietnamskim, bo o nich mowa, groziło uśpienie. Z pomocą przyszli strażnicy miejscy, znaleźli zwierzętom nowy dom. To wszystko dzisiaj. Za chwilę Teleexpress Ekstra, jutro Krzysztof Ziemiec. Do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra, a w nim jeszcze więcej Teleexpressu, czyli przegląd ważnych i ciekawych wydarzeń. Coraz młodsi niezaszczepieni pacjenci z COVID-19 trafiają do szpitali w całym kraju. Między innymi z tego powodu Ministerstwo Zdrowia zapowiedziało szczepienia dzieci od 5 roku życia. Będzie to możliwe od przyszłego czwartku. Obława w Rzeszowie. Policja ścigała podejrzewanego o zabójstwo 47-letniej kobiety. Zatrzymano mężczyznę, który może mieć związek z tą sprawą. Już w przyszłym roku amerykańskie Abramsy mają trafić do polskiej armii. Zanim to jednak nastąpi, przedstawiciele producenta czołgów odwiedzą zakłady należące do Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Delegacja chce poznać ich zdolności serwisowe i logistyczne. 41 lat temu o krzywopłotach koło Karlina w Zachodniopomorskiem zrobiło się głośno na całym świecie. Podczas odwiertów doszło do gwałtownej erupcji ropy naftowej i gazu ziemnego. Surowce eksplodowały. Była to największa erupcja ropy w Europie. A my za chwilę pokażemy, jak i po co setka młodych kucharzy przygotowywała roladę biszkoptową przekładaną kremem czekoladowym. A co jeszcze, to teraz. Jeszcze nie skończono ozdabiać Krakowa na święta. Niektórzy mieszkańcy już kręcą nosem, narzekają, że za mało świątecznie, że nie tego się spodziewali. Proszę. Ma pracę, którą lubi i hobby, które z nią łączy. Pan Jakub z Dolnośląskiego Nadleśnictwa Żmigród na leśne wyprawy zawsze zabiera aparat, by na bieżąco utrwalać piękno natury. Po trzymiesięcznej przerwie można już odwiedzać Galerię Sztuki XIX wieku w Warszawskim Muzeum Narodowym. Sale, w których wiszą obrazy, zyskały nowe kolory. Nowocześniejsza jest infografika. Wracamy na ziemię i prognoza pogody na jutro. Proszę bardzo. Harry Potter od ponad 20 lat czaruje swoich wielbicieli, a niektórych jest w stanie skłonić do rzeczy niebywałych. Na aukcji w Dallas padł rekord. Pierwsze wydanie Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego sprzedano za ponad 470 tysięcy dolarów. Brrr, do przyjemnych nie należała też porażka naszych szczypiornistek. Na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii Polki wyraźnie przegrały z Francuzkami i straciły szansę na awans do ćwierćfinału. A teraz piłkę ręczną zamieniamy na nożną, bo rusza 18. kolejka PKO BP Ekstraklasy. Teraz Marek Sierocki opowie o wielkim przeboju hiszpańskiego gwiazdora Julio Iglesiasa, który 40 lat temu zameldował się na pierwszym miejscu brytyjskiej listy przebojów. Za chwilę program O co chodzi, Magdalena Ogórek i jej dzisiejszy gość, profesor Piotr Gliński. Jutro tu Krzysztof Ziemiec. Dobrego popołudnia, do widzenia.